Oto odświeżony Renault Captur, który ma kilka asów w rękawie. Jesteście ciekawi jakich? Renault Captur został zaprezentowany w dwa tysiące trzynastym roku, w momencie, w którym segment miejskich crossoverów dopiero raczkował. Przez jedenaście lat wyprodukowano dwa i dwie dziesiąte miliona egzemplarzy tego samochodu, co świadczy o niewątpliwym sukcesie Captura. Teraz producent odświeżył model, żeby przedłużyć jego cykl życia. Czy eksperyment się uda? Niewątpliwie ważnym składnikiem liftingów jest zazwyczaj lekko zmieniona stylistyka. Tak przynajmniej podchodzi do tego koncern Stellantis oraz V A G. Nic bardziej mylnego, że tak samo robi też Renault, o czym świadczy doskonale właśnie wygląd nowego, e, Captura, gdyż auto upodobniło się tutaj do Renault Rafale oraz Scenica. Otrzymało nowoczesne reflektory L E D, takie kanciaste, wraz z pionowymi światłami dziennymi wbitymi, e, w zderzak, e, a z tyłu już bez większych zmian. Najwidoczniej budżet wyczerpał się w okolicach właśnie przedniego pasa, przez co samochód z przodu jest atrakcyjny, ale kanciasty, a z tyłu po staremu obły. Wydaje mi się, że to średnio pasuje, ale plus jest jeden. Widać więcej różnic pomiędzy nowym Capturem a nowym Mitsubishi A S X. Wersja Esprit Alpine, w którą wyposażony był również niedawno testowany Renault Rafale, dodaje takiego sportowego sznytu, między innymi dzięki nowym, czarnym aluminiowym felgom, kontrastowemu czarnemu dachowi oraz przecie-, przede wszystkim emblematom właśnie Esprit Alpine. Pod kątem wymiarów wiele się nie zmieniło. Captur po lifcie mierzy na długość cztery i dwie dziesiąte metra przy rozstawie osi wynoszącym dwa i sześć dziesiątych metra. Prześwit mierzy sto sześćdziesiąt dziewięć milimetrów. Jak to się ma do konkurencji i poprzedniego Captura? To lekko więcej od Captura, zarówno na długość, jak i pod kątem rozstawu osi. Ale to są kosmetyczne zmiany. Na ten rozmiar głównie mają wpływ mm, lekko przeprojektowane zderzaki. Także faktyczna odległość pomiędzy osiami, czy faktyczna ilość miejsca w prze-, w kabinie nie zmieniła się. Przede wszystkim jest to auto dyn-, dynamiczne, jak na Captura oczywiście, jak na, e, ten segment, e, crossoverów kompaktowych, oszczędne, e, oraz bezproblemowe. I zacznę od końca. Bezproblemowe, bezproblemowość Captura objawia się głównie przez, y, podczas jazdy po mieście. E, tutaj można osiągnąć nawet cztery i pół litra na sto kilometrów, co jest wartością jak najbardziej dobrą. Em, dodatkowo ma mały promień skrętu, jest to samochód sprytny, wszędzie zaparkuje, wygodny, ponieważ również zawieszenie zostało, mm, posiada charakterystykę gdzieś pomiędzy sportowej a komfortowej. Z jednej strony nie wychyla się na boki, z drugiej strony nie jest przesadnie sztywne.
Idealne auto do miasta, ale też nadaje się w trasy, ponieważ e, możemy uzyskać niskie zużycie paliwa w okolicach sześć i pół litra na sto kilometrów podczas jazdy stricte autostradowej, tam z prędkością stu dwudziestu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Oczywiście przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę zarówno ten komfort jazdy się trochę zmniejsza, ponieważ robi się w kabinie głośno, głośniej, a poza tym też rośnie zużycie paliwa, no bo to jest jednak samochód miejski, nie oszukujmy się. Ale w przypadku skrzyni automatycznej w Capturze działanie tej skrzyni jest niezauważalne. Dodaję gazu i naprawdę te obroty owszem podnoszą się, robi się trochę głośniej, ale nie do tego stopnia, jak ma to miejsce w niektórych hybrydach, na przykład japońskich. W każdym razie podsumowując, Renault Captur po lifcie jest nadal tak dobrym samochodem jak Renault Captur przed liftem. Został poprawiony pod kątem stylistycznym, został poprawiony pod kątem multimedialnym we wnętrzu. Wiadomo, trzeba było samochód odświeżyć, żeby nadal mógł jak równy z równym konkurować na tym rozrastającym się wciąż rynku, ale jest to nadal y, auto bardzo, bardzo sensowne. Warte, warte uwagi. W obliczu dużej konkurencji Renault musiało znacznie odświeżyć wnętrze i zrobiło to. Na desce rozdzielczej znajdziemy teraz dwa ekrany, jeden za kierownicą prezentujący nam cyfrowe wskaźniki, cyfrowe zegary oraz pionowy ekran o przekątnej ponad dziesięciu cali do obsługi systemu multimedialnego opartego na Androidzie, dzięki czemu mamy dostęp do dobrze działającego i sprawnie działającego Google Maps oraz do bardzo sprawnie działającego asystenta Google. Oczywiście jest także obsługa Apple CarPlay bezprzewodowego oraz Android, em, oraz Android Auto bezprzewodowo. To, co cieszy niewątpliwie, to ten rząd przycisków, rząd przycisków fizycznych, funkcyjnych, znajdujących się bezpośrednio pod dotykowym ekranem. One znacznie ułatwiają e, życie. Cieszy także to, że mamy tutaj dwa złącza U S B typu C oraz wiele schowków, wiele półeczek, na których można sobie coś położyć, między innymi telefon. Mamy też podłokietnik, który w tym wypadku no, nie jest regulowany, regulowany jest tylko na jest tylko wzdłużnie, natomiast nie, nie, pod, pod, nie, nie jest regulowany kąt, a tutaj poniżej, tam gdzie znajdują się okulary, jest ładowarka indukcyjna. Także cieszy to, że w tak małym wnętrzu udało się mimo wszystko umieścić dużo schowków i nie zrezygnować przy tym z I przy tym nie zrezygnować z dobrych materiałów wykończeniowych, ponieważ tutaj na podszybiu mamy miękki plastik, tu jest taki błyszczące, błyszcząca wstawka, która na szczęście nie jest pianoblekiem. Tutaj mamy dodatkowo materiał, e, z pianką, zatem jest to miękkie, miękkie w dotyku. Tutaj również miękkie elementy, także tych twardych, nieprzyjemnych plastików tutaj wcale tak dużo nie ma, także duży plus. Przednie fotele w wersji Esprit Alpine posiadają mocniejsze trzymanie boczne, są dodatkowo ciekawie wykończone i w ogóle ładnie wyglądają. Mają przeszycia z literką A na, na, mm, na oparciach. Wyglądają fajnie i sportowo, tak troszeczkę a la kubełkowe fotele. Dodatkowo mamy tutaj szeroki zakres regulacji, chociaż niewątpliwie minusem dla niektórych może być to, że tu pozycja za kierownicą jest dość wysoka. Nie można jej w pewnym momencie obniżyć, przez co mamy takie wrażenie, że ta, ta przednia szyba jest nieco za niska. Podobne wrażenie miałem bardzo w Daci Spring. Ale kolumna kierownicza jest już tutaj regulowana w obu płaszczyznach. No i właściwą pozycję za kierownicą w dziewięćdziesięciu procentach przypadków zajmiecie szybko i łatwo. Na tylnej kanapie nie doszukiwałbym się bardzo dużej ilości miejsca. To w końcu kompaktowy, miejski crossover, naprawdę niewielki, auto konkurujące z Fordem Pumą, auto, auto konkurujące z Toyotą Yaris Cross. Natomiast jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, to tutaj w tym momencie, siedząc za sobą, nie mogę specjalnie narzekać, ponieważ nadal jest go dużo. Mam spokojnie miejsce na stopy, które wchodzą pod przedni fotel, który jest na maksa obniżony, także tego miejsca już na stopy nie będzie mniej. Mamy kontrolę trzeciej strefy klimatyzacji, dwa złącza U S B typu C, no i niestety nie ma podłokietnika, ale to, na co warto zwrócić uwagę w przypadku Captura, o czym wspominam też za, będę wspominał za moment, w innym kontekście, to regulowana, e, wzdłużnie tylna kanapa, dzięki czemu możemy o sto sześćdziesiąt milimetrów powiększyć sobie ilość miejsca, e, na nogi, bądź o sto sześćdziesiąt milimetrów wydłużyć podłogę bagażnika, bądź o sto sześćdziesiąt milimetrów zmniejszyć ilość miejsca na nogi. No i teraz bagażniczek. Pojemność kufra oscyluje od trzystu czterdziestu ośmiu do czterystu osiemdziesięciu litrów. Skąd te różnice? Ano stąd, że tylna kanapa jest przesuwana, e, w granicach stu sześćdziesięciu milimetrów i w ten sposób możemy albo powiększyć ilość miejsca, e, dla pasażerów tylnej kanapy, bądź też zwiększyć pojemność bagażnika. Złożenie tylnych siedzeń gwarantuje natomiast tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem litrów. Dużym plusem jest to, że podłoga tutaj licuje się z progiem załadunku, a dodatkowo pod podłogą jeszcze do-, jeszcze znajdują się, jeszcze znajduje się miejsce na dodatkowe, e, bagaże i też po złożeniu foteli uzyskujemy płaską podłogę. Jak wygląda bagażnik częściowo zapakowany, sami widzicie. A ile to kosztuje? Najtańsze Renault Captur kupicie za osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, tak około. Jeżeli będziecie chcieli kupić wersję z L P G, to wtedy należy wydać osiemdziesiąt dziewięć pięćset złotych. Co sądzicie o tym modelu? Czy wygląda lepiej po liftingu, czy gorzej i czy jest warty swoich pieniędzy? Napiszcie koniecznie w komentarzach, a my widzimy się w następnym odcinku na poboczu. Hej!